Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku z cyklu Wybierz kartę. Dzisiejszy temat będzie troszeczkę odmienny od tych zwyczajowych, ponieważ najczęściej mówimy o miłości, a dzisiaj, ponieważ wiele osób właśnie takie ostatnio zadaje mi pytania i w tym kierunku gdzieś tam Wasze myśli pędzą, więc dzisiaj rozłożymy sobie pytanie, jak w najbliższym czasie będzie wyglądać Twoja sytuacja finansowa, zawodowa, co się w tej kwestii będzie działo. Przygotowałam trzy zestawy i kostki do gry, tak? Żółta, zielona i czerwona. Wybierzcie intuicyjnie, który zestaw do Was przemawia. Jak zwykle tutaj czerwony, zielony idą na bok. Rozpoczniemy od kosteczki żółtej. Ale najpierw jeszcze oczywiście zaproszę Was do subskrypcji mojego kanału oraz do lajkowania, komentowania filmiku. A także wspomnę, iż tam pod filmikiem jest adres mailowy do mnie, gdzie można się kontaktować w sprawie czytań prywatnych. Dobra, czyli zaczynamy. Grupa pierwsza z kosteczką w kolorze żółtym. Jak w najbliższym czasie będzie wyglądać sytuacja zawodowo-finansowa Twoja? Dobrze, i co tu mamy w grupie pierwszej? Grupa pierwsza. No tak, no powiedziałabym, że tutaj w tej grupie myślę, że najłatwiej może odnajdą się osoby, które bardzo dbały gdzieś tam o tę swoją pracę, tak? To może być nawet na zasadzie, że to był właśnie Twój własny biznes, tak? Czyli byłaś powiedzmy szefową czy szefem, no mówię zazwyczaj do kobiet, więc wybaczcie mi to, jeżeli panowie słuchają, to odwróćcie sobie oczywiście tę energię. Więc bardzo dbałaś o tę pracę, bardzo się starałaś, przykładałaś dużo, dużo tutaj wkładów, to wszystko, tak, bo no albo to była praca, na której, tak jak mówię, bardzo zależało i starałaś się, byłaś tutaj bardzo konkretna, rozsądna, patrzyłaś na fakty i tak dalej, i tak dalej, albo w ogóle swój własny interes, tak. No i cóż, no nastąpił czas wielkich zmian. Nastąpił czas wielkich zmian. Tutaj coś się dzieje, ale powiedziałabym tak, że o ile pewnie na moment zatrzymanie było, no tak jak w większości branż, Myślę, że coś się rusza, już coś się w tym momencie rusza, jakieś zmiany, coś się dzieje, zaczyna się coś jakby odradzać. Tutaj bardzo możliwe, że jakieś nowe pomysły będziesz chciała wdrożyć, że masz jakieś nowe pomysły i właśnie tutaj z tymi nowymi pomysłami będziesz próbowała sobie poradzić i będziesz chciała je zrealizować z taką dużą aktywnością, bo ja to widzę właśnie w tej ósemce buław, taką dużą aktywność, dużą chęć do działania, tak? Więc jakby to nie odebrało Ci sił, nie podcięło Ci skrzydeł to wszystko, co się dzieje, tylko jesteś nadal aktywna. Sytuacja wygląda tak, że to, co w tej chwili robisz, ta Twoja aktywność, to działanie, być może te zmiany, być może troszkę się, nie wiem, rozszerzasz na działalność, może jakieś przebranżowienie, może coś dodatkowego. Będzie trzeba tak jak gdyby tutaj poczekać troszkę na owoce tego działania, tak? Bo tutaj no, w tej karcie no, zazwyczaj jest cierpliwość, kwestia cierpliwości, musimy chwilę poczekać, tak? Czyli no, bardzo możliwe, że przez jeszcze kilka, przez jakiś czas, nie chcę mówić kilka miesięcy, przez jakiś czas jeszcze nie będzie tego zarobku na takim poziomie, jakbyś chciała i będzie tutaj trzeba cierpliwie poczekać, bo to takie zatrzymanie jednak nastąpiło, tak, no, dla większości z nas, no jeżeli, no nie dla każdego, ale dla większości. Natomiast myślę, że jeżeli no właśnie będziesz taka aktywna, będziesz działać, no i też wykażesz się cierpliwością, bo tutaj na pewno nie stracisz tego, tylko uda ci się to wszystko tutaj utrzymać, uda ci się, no może ten biznes, może w ten sposób trzeba do tego podejść, tak? Uda ci się go utrzymać, uda ci się nad tym wszystkim zapanować, uda ci się spłacić zobowiązania, jeżeli jakieś tutaj po drodze się potworzą, uda ci się spłacić te zobowiązania, czyli jeżeli nawet jakieś musiałabyś zaciągnąć długi, czy formę kredytu jakiegoś, to uda ci się to wszystko spłacić i nastąpi poprawa sytuacji, pospłacasz to wszystko i postęp jak najbardziej, pójście do przodu w realizacji tych planów zawodowych, czyli wyjdziesz tutaj na prostą. Z tym, że tak jak mówię, jest na pewno tutaj taki czas zatrzymania. To jest nawet bardzo możliwe, że właśnie moment, kiedy trzeba będzie, nie wiem, nawet pożyczyć jakieś pieniądze, bo nie będzie, tak, tego, ale tutaj Twoja aktywność jakby tą sytuację powinna uratować. I tutaj myślę, że wszystko powinno ostatecznie dobrze się zakończyć. No więc tak, grupa pierwsza z żółtą kosteczką, to by było tyle. Grupa druga, kosteczka zielona. Grupa druga.
O, tu diabeł się musiał pokazać na końcu. Grupa druga, jak do tego tutaj podejść, jak to ugryźć. Więc tutaj tak, no był sukces, czyli podejrzewam, że tak ta praca, którą wykonywałaś czy wykonywałeś, no realizowała jakieś twoje marzenia, byłaś czy byłeś rodzajem zwycięzcy w tej pracy, czułeś się tam bardzo dobrze, ona spełniała twoje jakieś ambicje, tak? Czułeś się wygrany po prostu dzięki temu. No i teraz to, co się stało, no myślę, że cię bardzo uderzyło, bo dziewiątka mieczy, no to oczywiście karta wielkiego martwienia się, wręcz stanu depresyjnego, tak? Kiedy no bardzo źle myślimy, gdzieś tam nie widzimy światełka w tunelu, tylko nasze myśli są bardzo pesymistyczne, bardzo czarne, oblepia nas po prostu, oblepia nas smoła i nie umiemy się z tych myśli wyrwać. Więc tak jak mówię, no tutaj bardzo możliwe, że mówię w tym momencie nawet do pracoholików, dla których na przykład jedynym sensem w ogóle życia ta praca była, tak? Bo oni tutaj widzieli całą swoją wartość w tej pracy, zwyciężali na tym polu i to była dla nich naprawdę najważniejsza część ich życia, można powiedzieć. Zabrakło czegoś i jesteśmy w czarnej dziurze, jesteśmy w depresji, martwimy się bardzo tutaj, no nie masz jak gdyby siły na nic już, wydaje ci się taki paniczny strach jakiś cię może dopaść wręcz, tak? Nie wiesz, co masz dalej robić, wydaje ci się, że w ogóle nie ma wyjścia z tej sytuacji, tak? Ale mamy tutaj czternastkę, więc trzeba byłoby to myślenie zmienić, tak? Dobrze byłoby, aby ten czas nie był takim czasem depresyjnym, aby go nie spędzić na takim właśnie pesymistycznym budowaniu w głowie czarnych obrazów, tylko podejść do tego troszkę inaczej, na taką refleksją troszkę, może nawet i odetchnąć od pracy, może w ten sposób, bo może byłeś takim właśnie pracoholikiem, który tylko i wyłącznie żył właśnie w pracy. Więc takie wytchnienie na chwilę, tak? W ten sposób może to potraktuj, tak? Odzyskaj taką równowagę w sobie, wyjdź jak najszybciej, wyjdź z tej karty, z tej dziewiątki mieczy, jak najszybciej trzeba wyjść z tej energii, tak? Poszukaj tej równowagi, tego spokoju w sobie, tak? Bo takie myślenie nie doprowadzi cię nigdzie. Takie myślenie powoduje brak stabilizacji, niestabilność taką wewnętrzną, brak w ogóle motywacji, wręcz Jak bardzo się zagłębisz w to takie właśnie siedzenie w łóżku, nie wychodzenie z tego łóżka, no to dopadnie cię lenistwo, przestaniesz w ogóle działać, nic nie będziesz robić, a tu kompletnie nie o to chodzi, tak? Bo te spokojniejsze czasy nadejdą. Te spokojniejsze czasy nadejdą. Być może trzeba coś będzie zmienić tutaj w swoim życiu i w tej działce tutaj zawodowej, którą wykonywałeś. Może tutaj nastąpi jakaś zmiana, może w ogóle zmiana pracy, może to stanowisko no niestety gdzieś tam odejdzie, bo stąd może właśnie to takie wielkie martwienie się. A może niekoniecznie, no ale w każdym razie zmiany na pewno jakieś będą. I tutaj metodą prób i błędów trzeba dojść znowu do sukcesu, do celu, żeby znowu poczuć się tym zwycięzcą. Ale tutaj bardzo ważne jest, bo tu przy tym diable na wyniku, no powiedziałabym, że te dwie karty jakby idą po kolei, 14, 15, tak nawzajem tutaj się znoszą, czyli to gdyby sama ta karta tu była, to można by było bardzo pozytywnie spojrzeć na to, że te lepsze czasy nadejdą i na pewno tutaj wszystko się poukłada. No ale jest diabeł, czyli tutaj trzeba bardzo uważać, tak, bo jeżeli nie zachowamy tej równowagi, jeżeli nie znajdziemy tej harmonii w sobie, jeżeli nie zwalczymy tego braku motywacji, który nas tutaj w tej dziewiątce dopadł, no to możemy wpaść naprawdę w ogromne kłopoty ze swoją psychiką na zasadzie odczuwania jakiegoś ogromnego strachu, ogromnego lęku, na przemian z jakimiś napadami agresji, złości, tak? Bo nie będziemy sobie potrafili z tym po prostu wszystkim poradzić. W tej karcie też jest zawsze ostrzeżenie przed nałogami, więc uważajmy, żeby w ten sposób też gdzieś te złe myśli nasze poprzez kielichy nie skończyły się jakimś nałogiem, o jakimś uzależnieniu, bo tak bardzo sobie nie będziemy mogli tutaj poradzić ze sobą, ze swoim stanem psychicznym, tak? Bo jeżeli nie mamy nic innego, tylko skupiamy się w 100% na pracy, no to niestety w takim momencie można sobie naprawdę nie poradzić. No więc nie rezygnuj tu, nie po prostu, no szukaj tej siły w sobie, szukaj tego spokoju, harmonii. Uważaj na nałogi. Ogranicz bardzo właśnie jakieś takie poczucie lęku, strachu, które cię gdzieś tam opanowuje, tylko szukaj właśnie w sobie spokoju, tak aby z tej sytuacji wyjść. I wtedy I wtedy mam nadzieję, że z tej sytuacji Ci się uda wyjść bez jakiegoś uzależnienia, bez też, no, na zasadzie takiej, że w końcu te pieniądze zaczną iść, zaczniesz pracować. Ale też znowu jeszcze jedno ostrzeżenie, aby to nie było tak, że wpadniesz w tym momencie w takie materialne uzależnienie z kolei, w taki materializm, uzależnienie od właśnie pieniędzy. O ile tego już tu nie było wcześniej w tej karcie, bo to już mogło tutaj występować. Więc tutaj jest takie jedno wielkie ostrzeżenie, tak? Jedno wielkie ostrzeżenie, bo to jest naprawdę niełatwy czas dla osób, które wybrały dwójkę. To jest naprawdę niełatwy czas. Uważajcie, moi drodzy, bo tutaj na pewno te spokojniejsze czasy, tak jak mówię, nadejdą, ale uważajcie bardzo na siebie, bo jesteście tu zagrożeni, można powiedzieć z każdej strony zagrożeni jakimś takim złym obrotem sprawy. Bo z jednej strony i nałóg, i materializm, uważajcie na to wszystko. Uważajcie na to wszystko. No, takie karty. Nie najlżejsze. Dobra. Przechodzimy do trzeciej grupy, czyli kosteczka czerwona. No, a w kosteczce czerwonej mamy... No tu na początku mamy gwiazdę, tak? Czyli tutaj wydaje mi się, że może być taka sytuacja, że w ogóle bardziej byłaś tak jakby skupiona na sprawach duchowych niż materialnych do tej pory, tak? Taka bardzo wrażliwa osoba tutaj się mi przedstawia. Osoba, która być może jakąś taką pracę twórczą, czy wręcz pracę artystyczną tak wykonuje, więc i w takim sensie te jej myśli są właśnie mało skoncentrowane na tej stronie materialnej życia. Tutaj wręcz przeciwnie, tak? Jak tam w dwójce był ten materializm zagrożeniem, tak tutaj nie. Tutaj jest osoba, która znajduje radość w samym tworzeniu, powiedzmy, w samej tej pracy twórczej czy artystycznej. I to daje ci jakby spełnienie, jesteś pełna nadziei, szczęścia, tak? Spełniasz się, miło właściwie spędzasz czas. I myślę, że ponieważ ta praca widocznie no, daje się wykonywać na przykład w domu, jeżeli jesteśmy w domu, tak? Więc być może ty możesz tę swoją pracę w dalszym ciągu wykonywać w domu, to ty ją wykonujesz, jesteś spełniona, tak? Jesteś W sumie miło spędzasz czas, bo robisz to, co lubisz, to, co kochasz, tak? I masz też świadomość, że dzięki temu no, gdzieś tam oczywiście zarabiasz też pieniążki. Natomiast to jest dla Ciebie jakby taki drugoplanowy, że tak powiem, punkt w tym wszystkim. Ty się tu spełniasz, jesteś bardzo zadowolona z tego, co właśnie tworzysz. No i teraz myślę, że tak, tutaj będą się jakieś pojawiać sprzyjające okazje, tak? Bo ty jakby cały czas pracując, myślę, że staniesz też wobec jakiegoś wyboru. Będziesz zastanawiać się, czy właśnie, być może to jest tak, że miałaś do tej pory dwie drogi i teraz bardziej skupiłaś się na tej właśnie stronie artystycznej, tej twórczej i będziesz się zastanawiać, czy w ten sposób dalej prowadzić swoją karierę zawodową, czy tego się bardziej trzymać. I tutaj będziesz musiała dokonać wyboru, tak? Powiedziałabym w ten sposób, że dokonanie tego wyboru jest konieczne, aby się dalej rozwijać, tak? Bo jeżeli się skupisz rzeczywiście tutaj na tej pracy twórczej mocniej, poświęcisz temu więcej czasu, to rzeczywiście pójdziesz do przodu, będziesz się rozwijać, no i automatycznie przyjdzie sukces, tak? Przyjdzie sukces i to, co sobie zaplanujesz, to, do czego się przygotujesz, to oczywiście zrealizujesz. I wtedy jak gdyby ta strona duchowa, która tutaj głównie się nam pokazuje, można powiedzieć, że się przemieni w stronę materialną, bo w Królu Monet, no tutaj już jesteś osobą, która potrafi zarabiać pieniądze, osobą, która, można powiedzieć, ma dobrą sytuację finansową, materialną, cierpliwie dąży do celu. No i można powiedzieć, że no co, no sukces, po prostu sukces tutaj jest, tak? Ta karta jest tu kluczem, tak? Bo jeżeli rzeczywiście chcesz się skupić na tych działaniach, to musisz tą decyzję tutaj podjąć, bo jeżeli tej decyzji nie podejmiesz, to niezdecydowanie uniemożliwi ci jakby to działanie, tak? Bo jeżeli będziesz tak nie do końca wiedziała, w którą stronę masz iść, co masz robić, nad czym się masz skupić, to może to się wszystko rozmyć. Natomiast tutaj jest pokazane, myślę, że właśnie to zdecydowanie, wybranie tej drogi i pójście w tą jedną drogę pozwoli na to, abyś wylądowała tutaj w Królu Monet, czyli naprawdę w takiej energii fajnej, kiedy to jest, tak jak powiedziałam, dobra sytuacja finansowa, umiejętność zarabiania pieniędzy, tak? Cierpliwie dążysz do celu i sobie ze wszystkim doskonale radzisz. No więc to tyle, moi kochani, na dzisiaj. Życzę Wam cudownego wieczoru i do usłyszenia kolejnym razem.